które korzystają z usług agencji marketingowych, jeśli robią to po raz pierwszy szczególnie, to oni nie są w ogóle świadomi tego, że taka agencja nie zrobi wszystkiego za nich. W ogóle ludzie często nie są świadomi tego. Ludzie często mają bardzo rozjechane oczekiwania i wydaje im się, że pójdą do agencji, ktoś im zrobi reklamę i ta reklama nagle sprawi, że ich biznes eksploduje. No niestety to tak nie działa. Fakt faktem jest to już jakaś duża część pierwsza tej ścieżki. Jest to coś, co może bardzo dużo pomóc, szczególnie jeśli ktoś ma właśnie problem na początku tej ścieżki. Natomiast jeśli ty masz potem problem z rzeczami, które dzieją się potem na końcu tej ścieżki albo po prostu na kolejnych etapach tej ścieżki, to niestety, ale większość agencji marketingowych może ci w tym po prostu nie pomóc, bo to jest agencja marketingowa, ona zajmuje się tym, co jest, no właśnie, agencja marketingowa powinna się zajmować się szeroko pojętym marketingiem, a często jest tak, że zajmuje się po prostu samą reklamą, czyli tym, co jest tak naprawdę na pierwszym etapie. Czyli nie dostarczy ci żadnych materiałów, nie dostarczy żadnych materiałów szkoleniowych, nie pomoże ci stworzyć odpowiedniej oferty, nie pomoże ci ustawić odpowiednio social mediów, nie pomoże ci odpowiednio social mediów zoptymalizować, nie podpowie ci chociażby, co masz wstawiać na te social media, nie pomoże ci nagrać treści nurtujących dla potencjalnych klientów, nie pomoże ci ustawić albo nie ustawi za ciebie automatyzacji mailowych, a tego jest jeszcze więcej.